Halo, halo, mam nadzieję, że dobrze słychać, dobrze widać. Tutaj utwórz pokój poprzez zaproszenie innych. No, także są tutaj możliwości, słuchajcie. Dzisiaj króciutko, króciutko na temat tego, co się dzieje w naszym kraju. Już ciężko to nawet komentować. Ostatnio już się trochę wyłączyłem z, z oglądania, można powiedzieć, tego głównego ścieku, słuchajcie. Ale to, za co możemy być na pewno wdzięczni naszemu rządowi, to to, że mm, sprawdza na, codziennie właściwie i nie tylko rząd, bo media też sprawdzają na, naszą inteligencję, robią nam test na inteligencję, moi drodzy. No wyobraźcie sobie dzisiejszy przekaz, tak? W Kijowie jest mowa, że od trzech tygodni bomby latają po prostu, trup się ściele gęsto, miasto oblężone, generalnie okupacja, tam się nie prześliźnie po prostu nawet, nawet mysz albo szpilka, tak? A tymczasem nasi włodarze dzisiaj sobie pociągiem odbywają podróż do Kijowa. No także wiecie, no trzeba po prostu, cześć, cześć, witajcie, witam tych, co są, co, tych, co będą. Słuchajcie, no musimy ten test zdać na inteligencję. No ci, co tego testu nie zdają, no to niestety będą mieli po prostu problem z postrzeganiem rzeczywistości, tak? No bo wyobraź sobie ty, drogi słuchaczu, może kiedyś w twoim życiu zaistniał taki fakt, jak na przykład mm, bijatyka, powiedzmy pseudokibiców, tak? Czy tam, czy nawet kibiców, no ale mówi się o nich pseudokibice na dzielnicy na przykład, nie? To, no to, to jest bitwa kibiców na dzielnicy albo w dzielnicy, jak już teraz jest w Ukrainie, a powinno być na Ukrainie już nawet. Cały czas się mówiło na Ukrainie, teraz jest w Ukrainie taka moda, ale już profesor Miodek już to jakby obalił i powiedział, że cały czas jest na Ukrainie. Ale o, co, o czym mówię? Że jak, jak jest na dzielnicy albo w dzielnicy e, wojna, powiedzmy, pseudo, pseudofanów albo chuliganów, no to moi drodzy, w, tamte, w taki rejon nie zmierza prezydent miasta, tak? Gdzie się biją tylko e, chuligani. <laughs> A tam, słuchajcie, latają bomby, e, walą rakiety, e, po prostu jest spustoszenie maksymalne. Rosja, Rosja, słuchajcie, zatrudnia zawodowych, można powiedzieć, za, za, zawodowych zabójców z grupy Wagnera, którzy mieli, mieli pojmać albo wręcz zabić prezydenta Ukrainy, a w tym samym czasie Nasz, nasi włodarze wiedzą, gdzie jest prezydent Ukrainy i do niego po prostu jadą się spotkać, pogadać. W szczycie wojny. Także mówię, moi drodzy, no musimy być czujni. Nasza władza po prostu no, zapewnia nam te testy na inteligencję każdego dnia. No i cóż, pozostaje nam, nam go zdawać. Nam je, nam je zdawać. Nam, nam po prostu pozostaje nie oblać tych testów. Nie? Także pozdrawiam Was serdecznie, pozdrawiam, miłego dnia, czujności przede wszystkim. Do zobaczenia, do usłyszenia następnym razem. Pa, pa.